Mona Lisa. A bym zobaczył taki w sumie nie wiem, jak to z autentycznością tego obrazu. Czy to istnieje dalej? Jak tak, to gdzie? I nie wiem. Patrzysz na to właśnie? No ale ja mówię na żywo, autentyk, to nie jest Maradona, kurwa, to Madonna. Dama z łasiczką. Dziękuję na oki.
Co tu się dzieje? Zobacz, kurwa.
No zadyma jest mocna.
No w chuj, przez towery se przeskakują od pleców. Ale ten Twitch jest szybki, kurwa, ja pierdolę, no nie mogę go trafić, muszę ich bo dobiera takich, kurwa, śmieciarzy jebanych, że się nie da z tym, kurwa, w ogóle grać. Jebana, kurwa, stąd zapierdala tam, kurwa, zamiast mi pilnować na linii. No ja nie jestem w stanie nic zrobić, no goście mnie stąd tu, kurwa, na przyspieszeniu doganiają. I pod tower się wpierdalają.
Jezus.
A i zobacz, co kurwa robi, jebana kurwa.
Na rampie jest.
No ja poczekam, on musi przyjść tu, nie wie o mnie.
Tepnął się. Wyrób.
Mammon! Co jest?
Ja pierdolę. Ja pierdolę. Nie wiem.
On był na hita, 40 HP, 40.
Nie wiem. <laughs> Kurwa, nie wiem, nie gram. Sikać mi się chce. Bo ja głodny jestem, kurwa, ja nie umiem grać. Ja nie umiem grać.
Zostało 30 sekund.
Kurwa! Na dwa hity. Ja pierdolę, no nie mogę, no. Chuj, już do skrzynki podchodziłem.
Chodź tu. O. Dobra, bo mam kurwa połączenie, wiesz? Muszę kończyć robotę. Yeah, chcesz trochę nachosa? Szkol? Właśnie tak. Wjeżdża nacho za kasę, twój stary z pasem czeka, boż kurwa oblał pierwszą klasę. Haha, ona trzęsie asem. Scooby Dance, właśnie tak, posypuj. Oh yeah. Puk, puk.
Co?
Kto tam?
Kurwa.
Puk, puk, kto tam?
Nieważne.
Dobry tancerz! <laughs> Sam to wymyśliłem. Kurwa, nie mam takich ruchów jak ty. Jak ty to robisz?
Haha. Lewo, prawo, lewo, prawo, góra, dół, pał, obrót.
Okej, to teraz ja.
I do tyłu.
Turbo mixer.
No, no.
Nureczki chodzą, kurwa. O, ktoś mnie podłączył do aparatury, uwaga, Robo Dance.
Czy to jest złamany łokieć?
Wow, cię kręca.
Karetka, niech przyjeżdża. Jest rozpierdol.
<laughs> O, patrz to, teraz uwaga. O kurwa, mam chyba termostat, kurwa, do wymiany. <laughs>
Dobry jesteś.
A teraz patrz. O, czekaj.
Pał.
No kurwa rób, bo ci kurwa low kicka zajebie. Nie,
Dobra, zabijamy go. Erkuj! Nie zachował filara! Kurwa! Wala tym trąbą! Chyba! Zachował filara na TPK Shena? Jakby Shen się wytepował, to bym mu chyba kurwa zajebał w zęby w grze komputerowej.
Było git, jak mówiłem, kwestia wprawy, jeszcze masz czas i jedzenie, walcz do końca. Smok teraz się wzbija na swoją wysokość i zacznie latać po nodach, aż będzie miał cykl do PK, losowy, sprawdź przy fontannie Mozeł. Czaisz jaka beka, przed chwilą wyszedłem do Żabki, bo zachciało mi się coś słodkiego. Idę sobie obok bloku, w którym mieszka mój kolega, patrzę, a tam jebane czarnuchy, no to przygasiłem ich kolanem.
No kurwa mać, no! Ale ja nie.
Cześć, obstawianko. O kurwa, zawsze byśmy jest ból! Aaaa! A to mi można machać chyba paluszkiem. No. Tylko jeszcze chyba usta też nie są.
Bo masz kamerę z gówna.
No mam kamerę z góry. Spierdalaj kurwa, jakiś problem masz, człowieku. Jak ty masz problem? Kurwa. Kurwa, pierdol. Kurwa.
Daddy's home, you prick!
O kurwa, pierwsze co strzeliłem w nią. W żonę swoją.
Or get killed, opportunity.
Nie, matryca nówka, coś tam się...
Hey,
Oh, hello, Mr. Policeman, Mr. Officer.
what are you
Excuse me?
What?
guys doing?
Another day.
We are going for a party.
My TV so another day broke. My TV broke, and I go to fix it. I'm playing all day on FIFA and you see. We need pick.
We are watching porn on television with my boyfriend.
Stop, Flintstone, stop.
Mwah.
What?
Maybe you can pick up to the store, to the mechanic. Oh, fuck, you see?
Yeah. We need to repair.
Oh, yeah, it's just kind of busted.
We need to repair this.
Yeah.
Please, can we ride to the pawn shop? Trzeba wiedzieć, jak bujać Dodo. Dodo jest jak łajba, a ja jestem załogą na tej łajbie. Trzeba wiedzieć, jak znać swoją furę, patrz. Nawet ją bujam, wiem jak chcę, nie jeździć. Pyk. Pyk. O kurwa!
A już prawie leciałem w lewo, bym ładnie się złożył.
Będą mnie dejwować. Czy ktoś chce coś z tym, w związku z tym zrobić? Czy po prostu dajemy się zdejmować?
Dajemy.
Przez to, że mam kurwa zjebane hotkeje, dałem teleport w pulu. Ja zawsze mam Ignite'a na D, a teraz miałem na F. I zajebałem pula i teleport od razu. W pulu. Ale mnie ta gra wkurwia.
No ale dobra, to zrobimy to na kolejnym streamie. O, idę.
Ja pierdolę. Chill. Niestety.
Zjebałem w chuj.
Nie! Zagapiłem się na ciebie! Ja pierdolę. Stary, ale takie gówno odjebaliśmy, nie? Od gierki, nie. Sejuani, Sejuani!
Ja pierdolę.
Ja pierdolę! Do chuja ta drużyna! Ludzie naprawdę, kurwa, z betonu.
To są fejkarzy, Krzysztof.
Nie mogę, no widzimy tą Sejuani, czemu biją?
Sorry,
no to są, ale no nie, jak tak się gra, to ja chcę surrender, kurwa, od razu. Jak tak gramy, to pierdolę ten gameplay z tymi ludźmi.
Ja pierdolę, poczekaj, poczekaj, bo kłopoty, kłopoty. No błagam, kurwa, nawet se smoka nie podejmę. Ja pierdolę.
To zabawne akurat.
Raz, dwa, trzy. Dobra, patrzcie to. Już mam wyjebane po całości. Ja pierdolę, się bałem, kurwa. O kurwa, no tak.
Oj, to chyba jesteś śpiący, kurwa.
Tak, takich.
Beyblade.
Które się puszczało.
No oczywiście, mordzie, też miałem Dranzera, czarny Dranzer, Black Dranzer, wielki czarny Dranzer. Bracie.
Kiedyś stary wziął z roweru, nie?
Twój stary pewnie kołem od roweru kręcił. Let's Beyblade! Tata, ale ty nie będziesz się bawił z nami, za dużego masz tego dyska. A stary, cicho, cicho siedź, wiem jak było. Mi stary z drewna chciał go wystrugać, mówię, stary, tata, tata, to z Hasbro musi być. On, co ty kurwa, jakie Hasbro? Ja ci to za chwilę za darmo zrobię, bo to drogie było, 59 zł było, nie? Myślicie, że będę za 59 zł kawałek plastiku kręcącego się, tu ci z drewna. Ja mówię, tata, nie, nie rób siary. I tam po miesiącu wybłagałem właśnie, pamiętam, miałem Dranzera niebieski, w ogóle ten Kai był moją ulubioną postacią, był taki, wiesz, outsiderem, miał wyjebane w tą grupkę i Dranzer był jednocześnie zły, ale robił dobre rzeczy. No, takie tam właśnie. A ty jakiego miałeś? Nieźle.
O, oddasz mi moje żarcie, śmieciu jebany, z I'm sorry, this little bastard stole my food.
Oh my God, go back.
Ła, moja głowa, Logan, pojebało cię. Jest na tacce.
Bring back my food. Yeah, so sorry. Fucking rat.
Oh
Hey, my food, where is he? Where is this? Oh, fine. Sorry, sorry, sorry. Sorry for him.
O kurwa.
Chuja nie działa to kurwa. Jeszcze się kurwa podpaliły mi chuj.
Najpierw zobacz sobie, jak ktoś to robi.
A tak miałem, no ale to zrobimy później.
Patrz.
O ja, pokaż widzom.
Widzowie, to jest moje etui z pieskiem. Z czarnuchem.